Siema, to znowu ja, Mucha. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć historię mojego przezwiska, ponieważ wiele osób mi pisze to pytanie, skąd się wzięło Mucha? Skąd się wzięło, czemu, dlaczego, jakim cudem. Więc postanowiłam Wam to dzisiaj opowiedzieć. Więc tak, po pierwsze, nie mam na nazwisko Mucha, ani na drugie nazwisko. Raczej nie wyglądam jak mucha. Nie jestem też upierdliwa jak mucha, ani nie bzykam jak mucha. Jakieś 10-11 lat temu, gdy został mi na chacie podłączony na stałe internet, chciałam się zarejestrować na moją pierwszą stronę w życiu, a był nią kurnik.pl, bo jak wiecie, kiedyś w internecie nie było za dużo stron, gdzie można się zarejestrować, ani takich gier. Albo się siedziało na czacie, albo na czacie, nie wiem. No i ogólnie chciałam się zarejestrować na ten cholerny kurnik. No i tam musiałam wymyślić swoją nazwę. No i teraz jest problem. Jaką wymyślić nazwę? Boże, 10-letnie dziecko czy 11-letnie miało wymyślić swój nick. No więc, wiadomo, na początku Agnieszka, kurde, zajęte. Agnieszka 92, kurde, zajęte. Agnieszka 0707, Aga 007, Boże drogi, wszystko było zajęte. No i teraz, że ja, takie inteligentne dziecko i bardzo pomysłowe, zaczęłam się rozglądać po pokoju. I co widzę? Lata mucha. Jebut, mucha, cholera, zajęte. Nie, ja chcę mieć nick mucha, mnie to nie obchodzi. Więc zrobiłam mucha, dolna spacja, dolna spacja, czyli tak zwany pierdolnik, pierdolnik. I oto udało się! Nick wolny! Zostałaś zarejestrowana! No i właśnie tak to wszystko wygląda. Później na każdym innym portalu zaczęłam się również rejestrować jako Mucha. Niku Mucha na początku używałam tylko i wyłącznie w internecie. W gimnazjum trzymałam się z grupą osób, w której były 3 Agnieszki, więc każda musiała dostać jakieś przezwisko. No i zostało, że ja będę Mucha. I tak do mnie oto to przezwisko przyległo już na zawsze. W liceum zaczęłam się przedstawiać tym przezwiskiem, więc po prostu tak zostało. Więc teraz jeśli ktoś zawoła do mnie Agnieszka, to za bardzo już na to nie zareaguje. Szybciej na Mucha. Jeśli wy macie jakiś swój stały nick lub zajebiste przezwisko, które ma swoją głęboką historię, piszcie w komentarzach, ponieważ chciałabym poznać wasze historie, ponieważ to jest naprawdę bardzo ciekawe, więc chwalcie się. Więc ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie.